Dziś będziemy rozmawiać z Marcinem Świderskim, reprezentantem Victorii Szczaniec. Marcinie, jak, się, jak to się stało, że grasz w drużynie ze Szczańca?
Po prostu tutaj mieszkam w Szczańcu od czasu do czasu i to znam tyle kolegów, że zapraszają mnie chętnie na mecze i sobie gramy po prostu zawsze razem.
A powiedz nam, gdzie mieszkasz na stałe?
W Niemczech mieszkam na stałe i przyjeżdżam sobie tutaj do babci. Do chłopowcowej. <laughs>
O pielgrzymach chyba już wcześniej słyszałeś, tak?
Tak, oczywiście, prawie co roku u nas są w domu, tylko niestety w tym roku nie, nie mamy miejsca, bo przyjechała rodzina od mojej siostry, chłopaka i dlatego nie mamy miejsca. Ale tak to zawsze mamy, <laughs> naprawdę. <laughs>
A powiedz mi, jakie wrażenie na tobie zawsze robiła pielgrzymka?
No zawsze fajnie, podoba mi się, jak się bawią i tak dalej, śpiewają, tańczą i to jest najlepsze chyba w tym, nie? Tylko nigdy nie chodziłem poza, a za krótko czasu mam wychodzić.
No właśnie, a nie myślałeś nigdy, żeby się wybrać kiedyś na pielgrzymkę?
Myślałem, myślałem, tylko niestety bardzo długo trwa i ja jestem tylko tutaj przez kilka tygodni, to więc nie, nie mam czasu. Więc tylko gram w piłkę tutaj z kolegami tutaj.
A powiedz mi, jak wrażenia po dzisiejszym meczu? Jak się grało?
No jeszcze się gra, nie? Dopiero połowa jest, <laughs> to jeszcze gramy, nie? No ale można się powygłupiać, bardzo dobry jest. Z kolegami można powariować, pogadać, no dobrze.
A jaki jest wynik, powiedz naszym słuchaczom, żeby wiedzieli.
Oj, naprawdę mam powiedzieć? <laughs> No jeden do trzech dla pielgrzymów. <laughs>
No a co się dzieje? Jakaś słabsza kondycja dzisiaj?
Nie, po prostu pielgrzymy więcej się modlili niż my i dlatego chyba tak prowadzą.
Dobra, to w takim razie teraz my pomodlimy się trochę za was, żeby, żeby Wiktoria... Dobrze, dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Proszę bardzo.
Wynik meczu to pięć cztery. Ksiądz Leszek Zioła może nam opowie, jak się grało dzisiaj podczas tego meczu. Dlaczego jest taki wynik? Przecież do przerwy było o wiele lepiej.
Proszę panią, pani z jakiego radia jest?
Radio Pustynia, księże Leszku.
O, gratuluję, bardzo piękna inicjatywa. No dzisiaj przegraliśmy pięć cztery z zawodnikami A-klasy Wiktorii, ale my jako pielgrzymi nigdy nie przegrywamy, ponieważ dla nas samo spotkanie jest zawsze wydarzeniem, jest spotkaniem z człowiekiem na boisku, ewangelizacją, radością i nawet jak przegrywamy do zera, zawsze dla nas to jest piękny czas spotkania, ponieważ to było dwudzieste pierwsze już spotkanie na tym boisku, a wyniki były różne w różnych latach, więc jesteśmy z tymi zawodnikami przyjaciółmi. Szczaniec to jest cudowne miejsce, gościnne miejsce.
No ale przecież do przerwy szło lepiej, księże. Co się stało takiego, że jednak, że jednak Wiktoria wygrała? Dlaczego pielgrzymi, no nie wiem, może pofolgowali, dali specjalnie wygrać?
No właśnie, do przerwy wygrali, wygrywaliśmy dwa zero. Mieliśmy dobry skład, no ale na naszej ławie rezerwowych było dziesięciu zawodników, którzy no bardzo chcieli grać, bardzo, bardzo, więc puściliśmy ich i oni niestety nie podołali trudom spotkania i wynik został jaki został, ale sama istota spotkania została zachowana. Piękny mecz, piękne spotkanie i nikt nie został żadnych obrażeń, kontuzji. Idziemy dalej.
Wynik jest nieważny, dziękujemy za emocje, które naprawdę nam tutaj towarzyszyły. Jeszcze raz dziękuję za rozmowę z Panem Bogiem.
Alleluja i do przodu.